Sporo pytań o hipnozę się pojawia. Wierzyć czy nie wierzyć? Na ile możemy jej ufać? Zanim zaczniemy zastanawiać się krok po kroku nad tym procesem, to przypomnijmy sobie, jak taka hipnoza wygląda. Na YouTube wiele jest takich nagranych i na takie właśnie Państwo się powołujecie, zadając mi konkretne pytania. W takim popularnym schemacie jest prowadzący lub prowadząca hipnozę i osoba jej poddająca się, leżąca w stanie relaksacji wygodnie na łóżku, przykryta kocami czy innymi rzeczami, a hipnotyzer w ręku trzyma często kartkę z pytaniami od takiej osoby dotyczącymi życia obecnego, wielu problemów, osób, zdarzeń itd. Z reguły takie uzdrawianie przez hipnozę doprowadza w końcu do momentu, kiedy tak zwane ciemne istoty się pojawiają, mają z taką osobą podpisane umowy, mówią, że to one odpowiadają za wszystko, co złe. Następnie hipnotyzer pyta się pacjenta, czy on dalej chce tych umów przestrzegać. Oczywiście on odpowiada, że nie. Pod wpływem hipnotyzera stanowczo mówi, że zrywa wszelkie kontrakty i wierzy, że jest uzdrowiony. Opisany schemat tu przeze mnie jest mocno skrócony i uproszczony, ale właśnie taki bardzo często jest realizowany. Dobrze, to teraz już możemy zastanowić się nad bardzo często występującymi i powielanymi błędami, które od razu mogą wykluczyć wartość merytoryczną takiej hipnozy. Po pierwsze, sytuacja, w której hipnotyzer tworzy sugestię, że za chwilę przyjdzie do takiej osoby opiekun czy inna istota do pomocy. Fajnie, że jakaś przyjdzie, ale skoro to była sugestia i wyobrażenie sobie kogoś takiego, to automatycznie wyobrażenie ziemskiego umysłu niweluje możliwość rzeczywistego kontaktu z wyższą istotą, ponieważ nie przebije się ona przez sferę przekonań pacjenta. Po tym widzimy, jak wygląda rozmowa osoby poddającej się hipnozie z taką istotą. Padają pytania od prowadzącego hipnozę, a osoba jej poddana długo się zastanawia nad odpowiedzią, zmienia jej wersję, a to oznacza, że nie ma kontaktu z wyższą istotą. Proszę Państwa, kontakt z wyższą istotą odbywa się telepatycznie, błyskawicznie, pytanie i odpowiedź na nie znajduje się w nas. Tak wygląda kontakt. Po drugie, znów sugestie, że jakaś istota blisko nas, która się mogła pojawić, to istota ciemna i odpowiada za nasze nieszczęścia. Na dodatek znów te magiczne umowy są nam wpierane, że zostały podpisane. Najczęściej istota, która na bliskich fazach się pojawia, to my sami. Nasz aspekt siebie, który odkrył nasze pobudzenie w stronę duchowości i chciałby w naturalny sposób zostać przez nas wchłonięty, wypełniając pustkę w nas, niedobór, brak i to on jest przyczyną naszego życiowego braku w materii. Hipnotyzer zamiast pozwolić pacjentowi zrozumieć, że przyszła do niego inna część siebie i ona nie chce być sama, tylko stać się częścią większej całości, dając przy połączeniu wiele radości, to on wmawia biednemu pacjentowi, że to ciemni, umowy trzeba podrzeć, a ich przegonić, pozbywając przy tym szansy tego człowieka na moc uzdrowienia.
W sferze niskowibracyjnej istnieją malutkie stworzenia, które nauczyły się naśladować przez chwilę potwory lub udawać dobre istoty, by ostatecznie nas przestraszyć i pożywić się taką energią niezbędną im do przeżycia. Ale tam nie ma ani wielkiej inteligencji czy zdolności do podpisywania umów, to tylko nasza nieuwaga i lęk sprawiają, że ich możemy się przestraszyć. Przed chwilą opowiedziałem o tym, jak nie powinna wyglądać taka hipnoza, jak małą ma wartość i wprowadza większy zamęt w samopoznaniu niż rzeczywiste duchowe wzniesienie. Teraz wypadałoby, bym opowiedział, jak to jest z tymi umowami, wyższymi istotami i naszymi energetycznymi brakami, które materializują się w życiu codziennym, sprawiając, że ludzie zaczynają poszukiwać prawdy i odpowiedzi na pytanie, dlaczego mi tak się dzieje. Niestety szukają wszędzie na zewnątrz, w naszym świecie, w innych światach, a nie rozumieją, że świat dzieje się z naszego powodu i wszystko, co na zewnątrz widzimy, to tylko odbicie przez nasze wewnętrzne filtry. Naprawiając te filtry, automatycznie rzeczywistość na zewnątrz się zmienia. Bez naszej pracy, bo my nie mamy możliwości zmiany hologramu, projekcji, tylko przyczyny, dla której takowa istnieje i się nam wyświetla. My nie jesteśmy sami. Jesteśmy częścią większej całości, stanu bezosobowości. On się dzieli na dwa stany przeciwne. Być może kiedyś Państwu omówię krok po kroku te schematy, bo z nich potem wyłania się nasza rodzina duchowa, która z jednej strony indywidualna i rozdzielona, to jednak w tym najwyższym poziomie w jedności złączona. Umowy, a raczej kreacje naszych nowych doświadczeń pomiędzy duszami ustalamy w swoim gronie, chcąc doświadczyć różnych stanów czy emocji w poziomach niższych, gdzie takie są możliwe do doświadczenia. Przecież na tym wyższym nawet myśli negatywnej stworzyć się nie da, stąd poszukiwanie nowych doświadczeń niżej. Dusze ze swoich rodzin, ze swojego dysku światła trzymają się razem i bardzo mocno się wspierają. Działa tu zasada, że jakieś zło, które nas spotka od innej duszy, zostało celowo zaplanowane przez całą rodzinę i przeanalizowane. Ale co dobre czy złe, to pozostaje w rodzinie. Wielki sprzeciw się pojawi, gdy takie zło się pojawi od kogoś z innego dysku światła. Wtedy cały dysk murem stoi w obronie swojego dziecka. Musiał powstać system naprowadzania małych cząstek siebie samego, czyli dysku światła, wyższego ja, by one poprzez nabywanie odpowiednich właściwości wibracji zajmowały odpowiednie miejsca w tym systemie. Realizuje się to poprzez cierpienie i odczucie braku. Śpiąca, mała cząstka świadomości na Ziemi tak bardzo zaczyna cierpieć, że nie ma innego wyjścia, jak tylko obudzić się ze snu. I to jest ostatecznie dobre i proste, ale powrót do domu nie musi odbywać się poprzez cierpienie. Jeżeli dana cząstka świadomości jest otwarta na znaki i wiedzę, głos w sercu, to idzie drogą szczęścia i poznania większego siebie z własnej woli. A skoro tak, to w życiu niczego jej nie brak, bo jak ona w środku światłem pełna, to zewnętrzna projekcja tą pełnię spełnia.
Na koniec tylko powiem, że rozpoznanie celu, domu, automatycznie otwiera nam widzenie systemu gałęzi i powiązań prowadzących do celu. Idąc tą drogą, żadne wróżby, umowy, ciemne istoty nie staną nam na drodze, a wszystko i wszyscy wokół będą wspierać nas na szlaku do domu, bo idąc tym szlakiem zostawiamy ślady innym, którzy też mogą rozpoznać niewidoczne do tej pory ścieżki i zapragnąć nimi podążać.